Już po raz siódmy ze Świnoujścia wystartował ultramaraton Bałtyk Bieszczady Tour 2012. Kolarze przejechali dokładnie 1008 km.
W tym roku na starcie pojawiło się 108 zapisanych, kilka osób więcej było, między innymi ja, ale tak jak wcześniej powiedziałem, forma niestety nie dopisała i nie startuje. Ale ze 108 startujących wciąż jedzie 106. To i tak jest rewelacyjnie w porównaniu do ubiegłego roku, gdzie startowało nas 85, dojechało nas 73.
Większość maratończyków tę morderczą trasę pokonuje, jadąc non-stop.
Są różne style jazdy. Niektórzy zawodnicy jadą na wynik, robią to po prostu, aby uzyskać jak najlepszy czas. Ścigają się między sobą, ścigają się z samymi sobą. Także najlepszy czas obecnie uzyskany to 35 godzin 52 minuty. Należy do Zdzisława Kalinowskiego, który, no jeszcze wciąż na niego czekamy. Obecnie pierwsza grupa przejechała, chcieli pierwotnie bić ten rekord, ale myślę, że będą w okolicach 36 godzin na mecie, być może troszeczkę później. Większość ludzi, tak jak z moich obserwacji wynika, jedzie po to po prostu, żeby ten dystans zrobić, jedzie dla samych siebie i jest to praktycznie jazda non-stop. Niektórzy śpią po drodze, niektórzy w ogóle nie śpią, jadą od razu, ewentualnie robią małe drzemki gdzieś tam na trasie.
Najmłodsi mają 23 lata, najstarsi 60 kilka, ale wszyscy muszą być przygotowani kondycyjnie.
Przede wszystkim no, trzeba dużo jeździć, wiadomo, dużo, dużo, jeszcze raz dużo, trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, trzeba poświęcić też dużo, dużo z samego swojego własnego życia, bo to też wymaga odpowiedniej diety, odpowiedniej suplementacji, odpowiedniego przygotowania sprzętu, a to niestety bije po kieszeni.
My tradycyjnie czekaliśmy na kolarzy w jednym z punktów kontrolnych, w Zwięczycy.
Jeżeli ktoś będzie chciał, będzie w potrzebie, może się przespać. Na pewno go nakarmimy, napoimy, obstemplujemy, zapiszemy, o której godzinie przyjechał, wszystko do statystyk. No, w mojej gestii akurat w tej chwili jest to, żeby po prostu głodny nie pojechał dalej.
Na tej długiej trasie trzeba się zmierzyć z ogromnym zmęczeniem, ale najtrudniejsza przeszkoda to zła pogoda i na taką właśnie natrafili w tym roku.
Jestem zmęczony bardzo. Rajd się zaczął o 9:00, do 300 km szło mi średnio. Później złapałem moc i tak jadę do tej pory. Deszcz się pojawił od Sochaczewa do Radomia, nas zalało potężnie. Tutaj kolega miał wypadek, karetka nawet przyjechała na sygnale, więc no, ale jak widać jedziemy i na razie prowadzimy solo.
Jedzie się fajnie, oprócz tego, że mnie strasznie boli kolano i przestaję myśleć. Bo mnie od 500 km po prostu
Dojechał promów pół godziny temu, mówiłem.
No i wiadomo, o co chodzi. Generalnie
Nie, lecimy. Tak, już nie ma co. Tu teraz są wiosła torty, więc tylko coś do jedzenia zrobię.
atmosfera na razie jest fajna, jest dużo, dużo miłych ludzi, no takich typowych kolarzy w samych superlatywach. Jestem pierwszy raz na rajdzie, dlaczego to zrobiło na mnie takie wrażenie.
Nasi rozmówcy nie spali, nie jedli, zabrali tylko prowiant i wodę. Na mecie pojawili się na pozycji 13 i 14. Rekord trasy pobiła szóstka kolarzy, w tym Roman Kościak z Rzeszowa. Wynosi on teraz 35 godzin 19 minut. Telewizja Miejska po raz kolejny była patronem medialnym tej imprezy.